Weekend w Miechowie upłynął pod znakiem literatury, spotkań z pisarzami i dyskusji o książkach. Odbył się tu trzeci festiwal książki. Więcej Magdalena Uchto.
Nie w bibliotece, a w dawnym klasztorze. Ale okazuje się, że każde miejsce do promowania czytelnictwa jest dobre, a miejsce takie nie do końca przypadkowe, bo to właśnie tu przed wiekami dawni zakonnicy zwani bożogrobcami mieli całkiem pokaźny księgozbiór. Dziś oczywiście ta literatura tu w tym miejscu jest nieco inna.
Autorzy są wybierani, żeby pasowali do każdej grupy wiekowej oraz dla każdego czytelnika. Mamy autorów kryminałów, mamy kobiecej literatury, poezji i wielu różnych innych gatunków.
To jest takie kameralne spotkanie autorów z czytelnikami. Przyjeżdżam jako autorka, ale też po to, żeby spotkać innych autorów, żeby z nimi porozmawiać, żeby porozmawiać z czytelnikami. To jest bardzo sympatyczne, bo czytelnicy też co roku do mnie wracają.
Bardzo dużo ludzi i bardzo podoba mi się to miejsce, jest takie dość nietypowe.
Jestem krakowianką, piszę o Krakowie, dlatego tutaj myślę, że mieszkańcy są super czytelnikami właśnie z Miechowa, znając Kraków.
Jak widać, telewizja z Krakowa przyjechała, także, także już coś na pewno dały. Szczególnie, że jest to też trzecia edycja, także to też świadczy o tym, że to się sprawdza.
Lila jest po raz drugi na festiwalu. Rok temu była po raz pierwszy w wieku kilku miesięcy i zawsze coś sobie wybieramy, każdy sobie coś dla siebie znajdzie. Nasi chłopcy, żona, ja. No Lila na razie obrazki przegląda, ale myślę, że też ją zarazimy czytelnictwem.
To już trzecia edycja Festiwalu Książki w Miechowie i jak zapewniają organizatorzy, nie ostatnia, bo chętnych zarówno autorów, jak i tych, którzy chcą się z nimi spotkać, nie brakuje. A to też pokazuje, jak mówią tutaj nam i autorzy, i organizatorzy, że tego typu wydarzenia warto organizować nie tylko w dużych miastach, ale także w mniejszych miejscowościach. Magdalena Uchto, Kronika.